Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam relację z warsztatów muchowych, właściwie warsztatów związania much organizowanych przez Salmoklub Częstochowa. Na początek będzie krótka odprawa przez organizatorów, a później przejdziemy już do kwintesencji, czyli poszczególnych wzorów.
W imieniu Jurajskiego Salmoklubu w Częstochowie witam serdecznie wszystkich uczestników szóstych warsztatów muchowych w Poraju. Był, kiedy, był kiedyś taki western w samo południe, my też w samo południe zaczynamy. O sprawach organizacyjnych, programu i tak dalej powie kolega Daniel.
Witam Was wszystkich na szóstych, tak jak prezes powiedział,
Przepraszam, żartowałem z tym ostatnim.
na naszych szóstych jurajskich warsztatach muchowych. Stali bywalcy wiedzą, że te warsztaty to jest totalny luz blues. Nic nie muszę, a wszystko mogę. Mam nadzieję, że dużo z tych warsztatów wyniesiecie w sensie wiedzy. W sensie wiedzy. Ja tradycyjnie chciałbym bardzo podziękować i tutaj muszę to zrobić, bo powiem szczerze, zastanawiam się po tym roku, te warsztaty powinny się nazywać Jurajskie Warsztaty organizowane przez Jurajski Salmoklub i Piotra Majowego. Słuchajcie, to nie wszystko, ponieważ nasze warsztaty mają też innych partnerów i takie osoby, które są z nami od lat, wspomagają nas. No i zaczynając tam Zawilec, Kuba, Jarek Wierzbicki, Salar, Sztuka Łowienia, jeszcze no nasz partner medialny Grzegorz. Subskrybujcie, polubujcie kanał, bardzo fajna tematyka muszkarstwa. Chciałbym też gorąco przywitać naszą samoklubowiczkę i naszego rodzynka Natalię, która będzie odpowiedzialna, która będzie odpowiedzialna za sprawy medialne. W takim bądź razie co? Ja jeszcze tylko powiem jedną rzecz, którą muszę powiedzieć i chciałbym, słuchajcie, być, no nie chciałbym, żeby to się taka stało tradycją gdzieś tych naszych spotkań ostatnich, ale ja chciałbym, żebyśmy też e, uczcili minutą ciszy Kolegę, który, który jest z nami, który był organizatorem tych warsztatów, kiedy ja nie mogłem, Tomek się zajmował i którego brakuje, ale to ta minuta nie tylko ciszy dla Tomka, ponieważ przynajmniej z Salmoklubu no też nie ma Michała z nami. Po prostu za wszystkich wędkarzy, którzy, których znaliśmy e, i po prostu nie ma już wśród nas. Dziękuję Wam.
Padł temat much nad Wisłę na wiosnę, na Grand Prix.
Nie tylko na Wisłę, na, na większości rzek ona powinna się sprawdzić, czyli tak zwana brązka na przedłużonym haku. Hak w rozmiarze dziesięć. Główka w tym przypadku mosiężna trzy i osiem plus lameta zero przecinek sześć milimetra ołowiana. Robimy przewijkę z lamety. Mamy lametę. Troszeczkę za długo. Się nie schowało w główkę. Mucha jest stosunkowo ciemna. I ona się powinna sprawdzić w różnych warunkach pogodowych. Tą muchę można wykonywać z różnego rodzaju akcentami, czyli na przykład tak zwany celownik na tyle.
Mhm.
Yy, można robić grzbieciki z lamet, yy, et cetera.
Czyli, czyli od razu ten bażant pójdzie nam na tułów w tym momencie.
Tak. Tak, żeby wykorzystać go maksymalnie
Mhm. I powiedz mi, drut będziesz owijać e, tak samo e, jak zwoje bażanta, czy przeciwnie?
na przemian. No i dobra, skończył się bażant. Przyłapujemy go.
Tak jeszcze w międzyczasie od razu możemy powiedzieć, Jarka możecie znaleźć na Facebooku, e, Muszkarnia, e, profil, stronę internetową otworzyłeś, odpaliłeś czy jeszcze nie?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Okej, czyli nie muszkarnia kropka p l,
Nie, nie, nie. Nadal muszkarnia fly fishing.
Muszkarnia Fly Fishing. E, Instagrama jakiegoś masz?
Słucham?
Instagrama też masz, czy?
Też pod tą samą nazwą, tam jest troszeczkę mniej.
Czyli w sumie tak naprawdę głównie, główną rolę w tym momencie bażant odgrywa, bo widzę, że żadnych podkładów pod bażanta i tak dalej tutaj nie, nie stosujemy.
Tak. Nie. Bażant i zrobimy grzbiecik również z bażanta.
Czyli to jeszcze jako pochewka będzie szła w tym momencie, tak na wierzch.
Tak. Tak, tak, taki grzbiecik, bo pochewka powinna iść po całości.
Mhm.
Coś, co jest troszeczkę zapomniane, bo wszędzie dubbingi, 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 a to występowało, występuje i występować może, czyli promienie pawia. Yy, tak jest stosunkowo równy, bo wiadomo, jakbyśmy go przewijali, to wtedy trzeba dawać, żeby zachować ten stożek, trzeba dawać tą cieńszą stroną do tyłu. Yy, natomiast tutaj to jest krótki odcinek. Yy, ważne, żeby go owinąć wokół nitki, on wtedy będzie mocniej się trzymał. Jest stosunkowo delikatnym materiałem. Yy, Dobra, podciągnijmy go.
Czyli owijamy go tutaj maksymalnie, tak żeby jak najwięcej materiału było.
Tak, żeby zrobić, zrobić ten kołnierz. Nie wycinamy go, góra go przyciśnie, on się wtedy ładnie rozłoży. Układamy na płask. Raz, dwa, trzy. To do tyłu, finisher. Jest jedna chyba z bardziej prostych, mało pracochłonnych.
No i pięknie.
Dobra, spróbujemy zrobić spiderka.
Dobra. Okej, dobra, tylko może pokażemy, co to jest na tułów. To było to, tak?
Tak, to jest to. Lameta holo. Próbujemy korpusik. Dobra, teraz pytanie, czy mam czternastkę, czy ten ee, dziewiątkę drucik.
No tutaj w ogóle też te warsztaty w Jurajskim Salmoklubie Częstochowa są w tym momencie bardziej muchowe. No ale też Jarek na przykład robi sporo much, z tego co się orientuję, znaczy much, pod spinning.
Tak, tak, tak. Yy, teraz jest kilka nowych, yy, powiedzmy, na fazie, fazie projektu. Kilka nowych przynęt, które będą już w tym sezonie osiągalne. Czyli mucha spinningowa taka w przedziale chyba gramaturowym od czterdziestu do osiemdziesięciu gram.
Mhm.
Do tego jeszcze projekt, który gdzieś zawsze przekładam, a ostatnio przy porządkach wyszedł, czyli też yy, popper yy, spinningowy.
Mhm. Ale z główkę tego, tego popera to z pianki będziesz robić, czy, czy z balsy na przykład?
Nie, nie, nie. Nie, akurat z żywic będzie odlewany, z wypełniaczem, z mikrobalu.
Aha.
I Też, no mówię, taki przekła- przekładany projekt, bo gdzieś mi cały czas ucieka.
Czyli, czyli jest ogólnie, siedzi w głowie, ale tylko przysiąść teraz i go zrobić, nie?
Yy, tak, wczoraj siedziałem, zamówiłem sporo nowych materiałów z zagranicy, bo niestety u nas na rynku jest coraz więcej, ale nie ma jeszcze tego, co, co mi się podoba i co wiem, co się sprawdza.
Mhm.
Natomiast yy, yy, nowe mopy na ten sezon, <clears throat> nowe przynęty, które, znaczy nowe, no już nie są nowe, bo ja je zrobiłem bodajże dwa lata temu albo rok temu, czyli yy, taka yy, no przynęta wzorowana na, yy, na Parkinsonie, ale nie robiona z Parkinsona.
Mhm.
Znaczy żadnej tam szenile, nie szenile, yy, z dość nietypowej lamety plecionej.
Mhm.
Yy, I to się w ubiegłym roku sprawdziło. W ubiegłym roku się sprawdziło yy, na pstrągu Supraśli.
O. No tam, tam, tam ogólnie na pstrągu Supraśli to jest tak, że albo masz jedną rybę, to zaraz, bo pstrąg Supraśli, nie, to nie to, na tych zawodach nie wiem, bo z, równomiernie z Mistrzostwami Polski właśnie jeszcze też były zawody, jakieś tam pstrągowe, że się szło na rzekę i tam przeważnie jedna ryba wygrywała wszystko, nie?
No.
No powiedz mi teraz jeszcze na przykład odnośnie kuropatwy, e, to pióro dobierasz, no bo wiadomo, tam z piórami jesteśmy ograniczeni, bo przeważnie już kapka jest przebrana w tych miejscach i z tych piór, z których najczęściej się korzysta. I na przykład jak już nie mamy tych mniejszych piór, to na przykład dużą różnicę robi e, długość jeżynki. Jeżeli na przykład mamy ją znacznie dłuższą, to na przykład tutaj widzę...
Yy, nie powinna. Yy, musimy pamiętać o jednej rzeczy. Czy robimy muchy typowo książkowe, które mają e, służyć. Ja tutaj teraz też odwaliłem babola, bo e, no, znawcy się dowiedzą, będą wiedzieć, co zrobiłem źle. E, ja mogę to poprawić. Pióro jest odwrotnie założone.
Mhm.
Jest wygięte w drugą stronę, będzie go troszeczkę ciężej ułożyć, będzie bardziej stało, ale spróbujemy. No i tutaj można zrobić tak, albo je przełamać, czyli spłaszczając i wtedy przewijamy.
Mhm. Czyli w sumie ta jeżynka też tak naprawdę za bogata nie jest w tym momencie.
Nie, nie, w spiderach właśnie o to chodzi, że ona ma być stosunkowo uboga.
Bardzo ciekawa rzecz, ten finisher do półwę-, do półwęzłów powoduje to, że jesteśmy w stanie sobie sami ustawić.
Czyli, czyli w tym momencie tak naprawdę tym do półwęzłów możemy sobie jeszcze dodatkowo pióra podgiąć.
Bardzo się fajnie finishery tego, tego typu sprawdzają przy e, różnego rodzaju jeżynkach, gdzie patrzę, żeby za bogatej główki nie zbudować. O, dobra, mamy. E, ja od pewnego czasu jestem zwolennikiem używania bardzo cienkich nici. E, i wbrew pozorom dla tych, którzy zaczynają, proponowałbym cienkie nici. One są może e, bardziej wymagające, bo są mniej odporne na zrywanie podczas pracy, ale każdy dodatkowy nawój wybacza nam więcej, bo możemy tych nawoi zrobić zdecydowanie więcej.
Więcej.
Chyba weszło.
Mucha gotowa.
Taki najbardziej podstawowy spider, bardzo prosty zresztą w budowie. <laughs> Zresztą co widziałeś, tutaj można zrobić tułów z nitki, na przykład używając jakiejś pomarańczowej, czerwonej. Są klasyczne wzory spiderów. Ale tutaj no, no mówię, jeśli ktoś robi coś dla siebie, to czasami te nietypowe połączenia czy zestawienia kolorystyczne dają nam efekty.
Hmm.
Wielokrotnie się zdarza tak, że mucha zrobiona wręcz książko-, książkowo nie jest łowna, bo ja wiem z doświadczenia, że na pewnych rzekach ryba, która widzi coś, co płynie z jeżynką, od razu wie, że to jest mucha.
Jest gorsza od jakiegoś tam wariantu, tak.
Ją trzeba tam oszukiwać, bo jest tak skuta. Dobra, no to co? Mamy dwie muszki.
No i super, fajnie. Dzięki wielkie i jeszcze raz zapraszamy do Jarka na e, muszkarnię.
No.
Oprócz wiązania much był również kącik z braszami. Grzesiu Zając zbudował maszynkę i przez cały wieczór uskuteczniał najróżniejsze kolory. A teraz przed Wami żuk wykonany przez Michała Tomaszczyka.
Małą czarną muszkę, nimfkę z takim blado fioletową, kolorową główką. Lubię ten kolor blado-różowy.
Freedom!
So fresh, so new.
Freedom!
It's all for you.
All for you. Freedom!
Keep your ear to the ground.
Talking about the freedom!
It's the best show in town.
Best show in town. Freedom! Well, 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 well.
I give you, yes, yes, it's right. Start right now. Get your freedom tonight.
Freedom! Well, well, well. Freedom! Come on, everybody. Young, old, all you lovers. This is our time to rise back from the sand and claim our freedom. Talking about the freedom. Uh, uh, got to, got to, got to move it. Uh, let yourself be free.
I give you, yes, yes, it's right. Start right now.
Talking about the
Get your freedom tonight.
I give you yes, yes, it's right.
Uh, let yourself be free.
Start right now. Get your freedom tonight.
Well, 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 well.